Ale maszyna. Nie no, wiesz co jest, jeżeli chodzi o zawieszenie, to jest przepaść, nie?
Krzysiu?
No.
Tak, a niektóre... <laughs>
Chcesz się na chwilkę zamienić, zobaczyć, jak to teraz chodzi?
No.
I
I raz.
zamienianie się jest fajne.
Fajne. Też możesz za chwilę się zamienić, jak chcesz.
Jedź przodem.
Tylko wiesz, jak tu będziesz miał teraz taką dziurę jak ten, to nie zastanawiaj się. Wiesz, o co chodzi. Pamiętasz RZR-a?
Aha.
A jaka jest różnica pomiędzy tymi waszymi quadami?
No to silnik, ale ja wiesz, w tej chwili Foxa założyłem, regulowanego.
Aha.
Aha, czekaj, bo ja nie mam nawigacji.
Prosta. Ale to stoi na drodze.
Co tam masz za nawigację, że takie fajne dróżki tam masz?
Słucham?
Co masz za nawigację, że takie fajne dróżki tam są?
Garmina.
A Garmina. I ona już ma takie mapy?
Słuchaj, ja mam mapy do wszystkiego. <laughs> Tam robię mapy.
<laughs>
Wow, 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 wow.
Wybiera, Krzysiu, lepiej?
No wiesz co, taki jest, nie wiem jak to powiedzieć, tak,
Taki pewniejszy, nie?
taki tak stoi stabilnie.
Aha. Nie przechyla się tak. To wiesz, ja jeszcze go tak nie obczułem, te zawiasy, jeszcze nie doregulowałem je tak, wiesz.
No wiadomo.
Bo to też pasuje, wiesz, jak masz dociążony przód, też inaczej troszeczkę je ustawić. Jak masz dociążony tył, inaczej ustawić.
Ale takie twardsze mam wrażenie, wiesz?
Jest twardszy, albo wiesz, ja go trochę podciągnąłem, utwardziłem. Bo ja go ustawiłem tak pod ten rajd na koniec stycznia, wiesz?
Aha.
Ale wiesz, podoba mi się to, że masz teraz o taką przeszkodę, taką poprzeczną jak teraz i wiesz, nie dobija, tylko normalnie przelatujesz, nie? A na tym ostatnim rajdzie, co tam w Tarnowie byliśmy, to wiesz, ja po takim czymś, to jak mnie wybiło, to ja nie wiedziałem, czy pojadę prosto, czy pojadę, wiesz, bokiem.
Ja wiem o co chodzi, bo ja tak mam często, że
Nie miałeś kontroli takiej, wiesz, nad quadem.
no fajnie, fajnie, powiem ci.
Tylko żeby to było tańsze.
No właśnie to miałem powiedzieć. Fajne, fajne. Powiem ci taki twardszy.
No.
No trzeba by było dużo więcej pewnie pojeździć na tym, żeby to ten.
Ach. Tylko ja z nawigacją?
Tak, za fioletowym.
Ale pierwszy szok, który przeżyjesz, to siedzenie. Potem.
O, panie.
Za fioletowym. Go.
Inaczej się siedzi całkowicie.
Całkiem, on taki, wiesz, niżej się siedzi, nie?
Niżej się siedzi.
To teoretycznie, wiesz, 1000 większy powinien siedzieć wyżej, nie?
No dokładnie, ale jest nie, zupełnie niżej.
Tu jeszcze mam ustawione, bo tu masz trzy mapy, nie?
Inna pozycja.
Tu masz trzy mapy, jest w tej chwili na standardzie, czyli na środkowej osi.
Ale panie, dziur to tu w ogóle nie czuć. O matko, jeszcze grzana maneta.
Ktoś tu zaraz quada będzie sprzedawał.
No jakie to jest zaraźliwe, jak się siądzie Polarisa.
A weź, to jest...
Lepiej nie siadać.
<laughs> Dobra.
Lepiej nie siadać.
Ale powiem ci, że bardzo fajnie ta 500 idzie.
No nie, sympatycznie, tak wiesz, takie uderzenie w gaz ma całkiem spoko, nie?
Tak,
Ona tam wiesz, tak koło setki, znaczy koło setki, tak powyżej 80 to już brakuje mocy, nie?
Gdzie teraz? W lewo czy prosto?
Prosto na prawo tam bardziej odbijaj.
prosto. Jedyną rzecz, którą bym tutaj zmienił w pierwszej kolejności, to fotel. Gąbkę bym wywalił tam. Na większą.
No, tutaj u ciebie to jest po prostu, kurde, jak w fotelu dobrym.
Tak.
O, woda mi wypadła, taki był skok. <laughs>
Jaki fajny ten kładzior. Dobra, Chris. <laughs> Ale maszyna. Nie no, wiesz co jest, jeżeli chodzi o zawieszenie, to jest przepaść, nie? No i ten dźwięk, to jest całkiem co innego. U mnie jest taka bardziej pierdziawka, nie?
Tak. Ej, bo zwolnijcie, bo tu będziemy zaraz kręcić, kombinować.
Dobra, dobra, zaraz się przesiadamy.
Żebyśmy tu gdzieś nie przestrzelili jakieś ten.
No nie, no to powiem ci, że to jest klasa.
Słuchaj, następny będzie 1000.
No, dokładnie.
Ale wiesz co? To jest ta zwykła wersja, to nie jest S. Ja ci powiem, że ja bym S-a w tej chwili nie kupował.
Nie, to chodzi ci bardzo fajnie, ale masz grzanie manet.
Słuchaj, S jest dłuższy, jest szerszy, znaczy szerszy, no tam troszeczkę szerszy, bo ten też już ma felgę z offsetem, nie?
No, no, no.
Ale kurde, tu na naszej jazdy to taki troszkę już, wiesz, za duży.
Wiem, o co chodzi.